Kto krew oddaje, bohaterem zostaje. Nie uwierzycie. Wasza krew ratuje ludzkie życie.
Jak wygląda pobranie krwi w punkcie mobilnym? Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Bydgoszczy organizuje zbiórki krwi w wieloletniej współpracy z Fundacją Szlakiem Nadziei Fundacja Andrzeja Kubiaka. Jak sprawdzić, czy możesz oddać krew? Należy wejść na stronę www.rckik-bydgoszcz.com.pl i przejść w zakładkę dla krwiodawców i kliknąć Sprawdź, czy możesz oddać krew. Po wypełnieniu formularza klikamy Zobacz wynik i wtedy dowiemy się, czy możemy pomóc. Jeśli zostałeś zakwalifikowany jako dawca, możesz przyjść oddać krew do punktów poboru krwi podczas zbiórek krwi organizowanych przez Fundację Szlakiem Nadziei Fundacja Andrzeja Kubiaka w konkretnej lokalizacji oraz podczas innych zbiórek w ambulansie. Wystarczy wybrać dogodny nam termin i miejsce, by wspomóc potrzebujących.
Oddawanie krwi nie stanowi uszczerbku dla zdrowia, poza tym dawca jest pod stałą kontrolą medyczną. Dawcą może być zdrowa osoba w wieku od 18 do 65 lat. Przed wybraniem się do ambulansu należy zjeść lekki posiłek.
Niezwykle ważne jest uzupełnianie płynów. Koniecznie zabierz ze sobą dokument tożsamości ze zdjęciem i numer PESEL. Etap pierwszy. Rejestracja. Wypełnienie kwestionariusza lub ankiety.
Etap podczas oddawania krwi to jest zarejestrowanie się krwiodawcy tutaj u pani rejestratorki.
Etap drugi. Kwalifikacja laboratoryjna.
Po rejestracji kolejnym etapem jest kwalifikacja laboratoryjna, która odbywa się tutaj przy tym stanowisku.
Na tym stanowisku dokonuje się oznaczenia poziomu hemoglobiny. Badanie jest wykonywane przy użyciu sprzętu jednorazowego użytku. Natomiast odczyt pojawia się w ciągu kilku minut. Etap trzeci. Gabinet lekarski.
Po oznaczeniu już poziomu hemoglobiny, po przejściu badań laboratoryjnych, krwiodawca przechodzi do gabinetu lekarskiego.
W gabinecie lekarskim oceniane są informacje zawarte w kwestionariuszu, przeprowadzany jest wywiad lekarski, dokonuje się badania przedmiotowego oraz kwalifikacji do oddania krwi.
Etap czwarty. Stanowisko z pojemnikami do pobierania krwi.
Krwiodawczyni została zakwalifikowana przez pana doktora do oddania krwi i przechodzi do stanowiska, w którym przygotowujemy pojemniki do pobierania.
Etap piąty. Pobranie krwi.
Zapraszamy krwiodawczynię na stanowisko do oddania krwi.
To jest zaledwie jedno ukłucie taką troszkę grubszą igłą.
Etap szósty. Odbiór zestawu. Etap siódmy. Mamy krew dla potrzebujących.
Szanowne Panie, Szanowni Panowie, droga młodzieży. Zwracam się do Was, jeżeli możecie, pozwala Wam zdrowie, to przyłączcie się do akcji Szlakiem Ośmiu Kropli Nadziei. Zgłoście się do mobilnych punktów poboru krwi w wyznaczonych miejscowościach w każdej z gmin naszego powiatu i oddajcie krew, która może uratować jedno, dwa lub nawet kilkadziesiąt istnień ludzkich.
Serdecznie zapraszamy na kolejne przystanki akcji zbiórki krwi pod nazwą Szlakiem Ośmiu Kropli Nadziei. Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Bydgoszczy oraz Szlakiem Nadziei Fundacja Andrzeja Kubiaka.
Zachęcamy do oddawania krwi.